W dzisiejszym odcinku mam dosyć niewiele komiksów, ale jeśli już są, to są one dosyć znaczące, dlatego zapraszam na tygodniczek. Cześć, witajcie, tutaj Jacek Kolekcjoner i w dzisiejszym odcinku jak zwykle co tydzień opowiem wam, co przeczytałem, co obejrzałem i ogólnie czego doświadczyłem w popkulturze. Przyznam, w tym tygodniu nie było aż tak dużo rzeczy, wiadomo, chyba nikt nie ma aż tak nastroju, ale popkultura jest dobra, żeby do niej uciec czasami. Zanim zacznę mówić o rzeczach, o core tego odcinka, chciałbym was prosić, żebyście zajrzeli w opis pod tym filmem. Jeśli, nie wiem, wydaje mi się, że jestem już ostatnim źródłem informacji. Jeśli jeszcze nie wiecie, jak pomóc osobom na Ukrainie, osobom, które zostały dotknięte obecną sytuacją, to zapraszam was. Linki są w opisie, wszystkie są sprawdzone. Więcej mówiliśmy też u nas na podsumowaniu tygodnia, na żywo na Hype Trainie, więcej jest na serwerze, na Discordzie, dlatego zapraszam. A zaczniemy sobie dzisiaj od komiksu Witch, Księga 3. I w sumie to chyba nawet już jakoś, tak, nawet jest już na mojej półce Księga czwarta, która wyszła jakoś w ostatnich tygodniach. I po pierwszej i drugiej księdze, które w sumie, pierwsza księga była bardziej pozytywna dla mnie, druga jakoś nie czułem dowiązania tego jakby story arku z księgi pierwszej. Ale po trzecim tomie, po trzeciej księdze mam takie, nadal mam wrażenie, że to jest komiks, jasne, młodzieżowy, komiks trochę przeplatający elementy teen dramy i trochę magicznych elementów. Próbuję również trochę podejmować tematów przyjaźni, takiego człowieczeństwa, po czyjej stronie stawać i jakich wartości w momencie, gdy niektóre rzeczy idą nie tak, jak powinny. Trochę na temat rozwiązywania problemów między naszymi bohaterkami, ale trochę też również generowania tych problemów. Wszystko jest oczywiście przeplatane baśniowością, kolorami, magią. Cudowna oprawa, cudowne wydanie, bardzo uniwersalna rzecz do przeczytania. Jeszcze jeden jest taki komiks, ale który w sumie chyba będzie na samym końcu, będę mówić o nim na samym końcu, który trochę tak zahacza o te tematy, aczkolwiek jest skierowany bardziej dla targetu starszej widowni. Ale w międzyczasie zagrałem również w tego kangurka kao, o którym mówiłem wam w poprzednim odcinku. I tak się składa, że przeszedłem demo chyba w poniedziałek i we wtorek dwa razy, bo na tyle mi się spodobało. Ten jeden poziom jest niedługi, jest chyba tam 40 minut, 30 minut, albo nawet mniej, jeśli się nie zbiera wszystkiego, da się to przejść. Chyba już jak teraz to oglądacie, to już jest niedostępne to demo, więc będziecie musieli poczekać na przejście, na w ogóle zagranie w tę grę albo jak pojawi się kolejne demo, albo na lato 2022, ponieważ ta gra wyjdzie na PC-tach, na Switcha i na wszystkich innych konsolach. To jest polska gra, polska platformówka i ja chyba nawet pisałem na Twitterze, Nigdy ten kangur, nigdy nasz Kao nie był tak responsywny, nigdy nie był tak waleczny. Jednocześnie ta gra tak bardzo płynie, nie ma się wrażenia, jakby ta gra chciała nam zrobić na złość, ale nie ma się też wrażenia, że się gra na autoplayu, czyli wszystko przychodzi zbyt łatwo i zbyt naturalnie. Nie, to jest nadal jak na platformówkę to jest tam dużo elementów waleczności i bitewności. Może przesadzam. <laughs> Ale mam wrażenie, że dopiero ta odsłona po tylu latach w pełni realizuje ten obiecany koncept sprzed lat. Co jest niesamowite i w ogóle nierealne do zobaczenia, ale cieszę się, że to powstaje i trzymam kciuki za tę produkcję od samego początku. Będę trzymać ją do końca i dłużej. Bardzo szybko o tym komiksie. Cyberpunk 2077, Twój głos. To jest jakby oddzielna, to znaczy to jest kolejny tom, jakby już drugi komiks cyberpunkowy wydany ostatnio przez Egmont. Jest on cieniutki, jest jakby oddzielną, niezależną historią. Muszę przyznać, że okej, jest taką niezależną historią, ale ma bardzo fajny, spójny kierunek artystyczny i ogólnie to jest takie małe, małe dzieło sztuki. Jeśli ktoś lubi setting cyberpunkowy, to jest to dla niego, bo znaczy może chodzi też o same wizualki, bo z tej historii powiem wam, że jakoś się do niej nie przywiązałem. Jak są takie one-shotowe zeszyty, które nawet nie wiem, czy w oryginale były wydawane w zeszytach, czy po prostu jako oddzielny komiks, który był jakimś tam dodatkiem do czegoś. Jeśli byście się mnie zapytali, Jacek, co zapamiętałeś z tego komiksu? Powiedziałbym z fabuły nic, <laughs> ale ogólnie ładna historyjka o zabarwieniu cyberpunkowym. Właściwie zabarwieniu. Core cyberpunkowy. O czym ja gadam? Jeśli komuś jest za mało uniwersum gry, te komiksy są świetnym uzupełnieniem. Pokémon Adventures... No właśnie, manga. <laughs> Pokémon Adventures Collector's Edition 5 to jest komiks, manga, którą kupuję od jakiegoś czasu i czytam w oryginale. To jest oryginalne wydanie, oczywiście manga, więc czytamy od prawej do lewej. A czarno-biała to też jest inny aspekt. Pamiętacie, jak tydzień temu mówiłem wam o tym Dragon Ballu Full Color i że tamto jakby od razu zachęciło mnie do przeczytania? To mnie zachęciło do przeczytania, bo to są Pokemony i po prostu chciałem w to wejść. I o tyle, co pierwszy, drugi tom jeszcze tak czytałem z mocnym zaangażowaniem, to powiem wam, że okej, jak tak przeczytałem cały ten komiks, rysunki są imponujące, walki są naprawdę na dosyć dużą skalę, jak na mangę. W ogóle jak na komiks, może tak, bo ja specem odnośnie mangi to nie jestem. Może wszystkie mangi tak mają, nie wiem. Ale nie powiedziałbym wam, że skupiam się na fabule tej serii jakoś bardzo. Czytam, ja wiem, że ona jest, ja myślę, że jakby poświęcić na nią więcej czasu, to myślę, że zapamiętałbym i wyniósłbym z tego o wiele więcej ciekawości, aczkolwiek to jest bardziej dla mnie jako taka ciekawostka przyrodnicza, bo wiecie, przy ilości komiksów, które czytam, nie jestem w stanie przykładać serca do wszystkiego, co czytam. Powiecie, Jacek, to dlaczego kupujesz tyle komiksów i dlaczego czytasz tyle komiksów? Bo Wiecie, chcę spróbować wszystkiego, nie lubię przerywać rzeczy w połowie, aczkolwiek nadal uważam, że to jest coś wartego uwagi i może kiedyś do tego wrócę. Wiecie, tak jak już na spokojnie, jak te komiksy będą sobie leżały na półce, już nie będą na półce wstydu kusić tylko, żeby je podjąć, tylko tak na spokojnie, nie zawsze ma się nastrój i chęci na czytanie poszczególnych rzeczy. Ale moja jedna obserwacja, że ta manga jest o wiele bardziej, znaczy to jest w sumie rzecz, którą już podejmowało anime, chociażby Pokémon, ale ta manga jest tak bardzo ekspresywna i taka bardziej emocjonująca, że ja się dziwię, jak ludzie tyle lat wytrzymali z tymi grami <laughs> Pokémon. Okej, jeszcze w czasach Game Boyów, DS-a to jeszcze byłoby zrozumiałe, ograniczenia technologiczne, ale ja mam wrażenie, że nawet obecne gry z serii Pokémon typu Legends Arceus, już nawet nie mówiąc o Pokémon Sword and Shield, te gry nie mają żadnych emocji, te postaci są nijakie. Co oni robią w ogóle? Gram w te gry i one też są fajne na swój sposób, ale jakby połączyć je z tą ekspresywnością anime i mang, dostalibyśmy milion razy lepszy produkt. O, a propos rzeczy, na których się prawie w ogóle nie znam. Star Trek Conflict Q. Ten komiks czytam trochę jak taki kosmita, <laughs> ponieważ czytałem go, mamy tutaj zderzenie się różnych generacji i różnych ekip Star Trekowych, to akurat kojarzę, mamy Picarda i może fani serii, może fani serialu, którzy by czuli jakieś mocne emocje związane z tymi postaciami, może by się wczuli w ten komiks bardziej, aczkolwiek ja wyniosłem z niego to, że forma komiksowa bardzo służy Star Trekowi, bardzo służy widowiskowością i skalą, czego nie zawsze można powiedzieć, nie można czego przypisać, nie można zawsze albo różnym filmom, albo serialom z uniwersum Star Treka. Całkiem przyjemna rzecz, muszę przyznać, a jakoś chyba na dniach powinien się pojawić unboxing jakiegoś komiksu Star Trek Nowa Generacja, jakiś tam lustrzany wymiar, chyba coś w tym stylu. To będzie dosyć grube tomiszcze i też chciałbym się temu przyjrzeć mocniej, dlatego na dniach na kanale. Odkryłem, że jestem w trakcie czytania X-Men Wielkiego Projektu, ale to chyba w następnym odcinku, ponieważ to jest komiks dosyć grubszy, on jest wydany w ramach tej serii Marvel Limited, nie, przepraszam, Marvel Deluxe i jest on trochę taką historią X-Menów w pigułce, trochę przekształconą na potrzeby tego komiksu, trochę uporządkowaną, ale myślałem, że przebrnę przez to szybciej, ale ten komiks tak bardzo skacze po łebkach, że chcę na niego poświęcić więcej czasu, więc pewnie w kolejnym odcinku. Dobra, jeszcze jedna rzecz, zanim przejdę do ostatniego komiksu w dzisiejszym odcinku. Uncharted film. Poszedłem do kina, obejrzałem ten film z lekkim opóźnieniem. Film z Tomem Hollandem, adaptacja gier od PlayStation, jakby taka pierwsza, na dobrą sprawę, rzecz ekranowa, która w ogóle filmowa czy serialowa, która została zaadaptowana przez PlayStation Productions. Chyba w kolejce mamy The Last of Us, mamy Ghost of Tsushima, ale Uncharted, ten film nie był zły.
To jest problem, ponieważ Uncharted film jest całkiem przyjemny do oglądania, interakcji między postaciami ogląda się rewelacyjnie. Tom Holland jest jak zwykle charyzmatyczny, nawet Mark Wahlberg nie jest jakoś bardzo irytujący w tej roli. Może dlatego, że jest idealnie przymierzony do niej, bo ta postać Sully'ego jest w sobie też taka bardzo jak on. I myślę, że gdybym nie widział lepszych filmów przygodowych i ogólnie takich, to może ten film wydawałby mi się czymś naprawdę rewelacyjnym. A tak po prostu dobrze się na nim bawiłem, dobrze jakby oderwałem się od rzeczywistości i był bardzo przyjemny. I czekam na kontynuację, tak, bo myślę, że potencjał jest o wiele większy w przyszłości. Może teraz jak Sony będzie mieć większą pewność w tym i jakby jak wiedzą, że z pierwszej części wyszło coś okej, przynajmniej co według widowni ma pozytywne oceny, to może nie będą tak delikatnie do tego podchodzić i chuchać, dmuchać na zimne i bać się, że zepsują to całkowicie. Bo według mnie zabrakło temu projektowi trochę więcej pewności siebie. I będziemy mówić o tym więcej z Radkiem na Hype Trainie w najbliższych dniach, dlatego zapraszam serdecznie. I ostatni komiks, który jest miodem na moje serce, czyli Giant Days, tom 10, przemyśl to jeszcze. Chyba nawet tom 11 będzie jeszcze w tym roku. Nie, zawsze jak przychodzi do mnie jakaś dostawa od Nonstop Comics i zawsze, ale to zawsze jak dostanę jakiś komiks Giant Days w swoje ręce, jak go zamówię, to nie mogę go odłożyć na kupkę wstydu. On idzie w pierwszej kolejności do przeczytania i tak samo jest z tym komiksem. On miał premierę dosłownie w ostatnich dniach, w lutym. Kontynuacja tego, co mieliśmy w poprzednich tomach, perypetii naszych głównych bohaterek, o młodych dorosłych studentkach, trochę wychodzących nawet poza ten świat, młodych dorosłych, które wchodzą w dorosłość i nie tylko młodych dorosłych, którzy wchodzą w dorosłość. Ale to nie są tylko te nasze młode, dorosłe bohaterki, ale również dorośli, również starsi, którzy się uczą na swoich błędach w tym komiksie. Bardzo prawdziwy, bardzo ludzki, bardzo szczery chyba. Czasami to, co się tutaj dzieje, nie pokrywa się z rzeczywistością, ponieważ w wielu momentach jest on bardzo przerysowany dla podbicia przekazu albo do podbicia sytuacji, do uwypuklenia czegoś, co się dzieje w tym komiksie, ale to jest największa zaleta i urok tego komiksu. Chociaż ta seria była wydawana wcześniej, to mogłaby stać u mnie na półce razem z tymi powieściami graficznymi DC 13+, ponieważ to jest dokładnie ten temperament. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie mi znać, co wy przeczytaliście, co obejrzeliście i czego doświadczyliście w popkulturze w minionym tygodniu, albo w komentarzach pod tym filmem, albo na naszym serwerze na Discordzie Pasażerowie Hype Trainu na kanale Tygodniczki. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.